E, a, e,
Dalej.
e, a.
Jeszcze tam. Tam. I tam też. Tam, tam i tam. Hmm. Stać! No, układ ruchów ulu jest świetny. Musicie czytać znaki i robić, co każą, bez myślenia.
Ale po co nam on? Tutaj nikt już nie lata.
Moja mała, ty nie masz zadawać pytań, ale przestrzegać wszystkich znaków.
Maja jest młodziutka, ale zdrowego rozsądku jej nie brakuje. Niestety w tym pańskim gąszczu znaków nie można się wcale połapać.
Naprawdę! Jeśli nie pędzimy zbyt szybko i uważamy na innych, po co nam te znaki?
Widzi pan, jak wszystko jest wypucowane na pańską inspekcję, panie sędzio? Lećmy, pszczółeczki, w ulu jest mnóstwo pracy.
Stać! Mieliście się zatrzymać i ustąpić pierwszeństwa. To poważne wykroczenie. Uważam, że was trzeba nauczyć latać. Proszę, wasza wysokość, wszystko jest bardzo proste. Dla przykładu, ten oto znak wskazuje, że przybyłem na skrzyżowanie. Patrzę w prawo i w lewo i przelatuję. Te znaki wskazują, że mam skręcić, więc skręcam, skręcam, skręcam. O rety, ciągle tylko skręcam. Ten znak każe lecieć wyżej. Robię jak każe. O! E, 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 A ten znak każe mi lecieć wprost przed siebie. Lecę prosto. Żadnego myślenia. Nade wszystko patrzę na strzałki. Robię trzy kółka i lecę prosto. Znaki mają zawsze rację. Trzeba latać, jak każą znaki.
Do widzenia, panie sędzio!
Raczej nas nie odwiedzi, aż do następnej kontroli. A za rok nie pozwolę ci przylatywać na wielkie porządki na ostatnią chwilę.
E, no dobrze, a może byśmy coś zjedli?